A znowu w idei politycznej prezydenta Lecha Kaczyńskiego no, było dokładnie odwrotnie, czyli ten sojusz jak najściślejszy polsko-amerykański, czy, czy szerzej y, krajów Europy Środkowo-Wschodniej. No, w, w jego idei chodziło o to, że każdy, każda obecność, większa obecność żołnierzy U S A, czy, czy tam instalacji U S A zwiększa jednocześnie bezpieczeństwo Polski. No, na przykładzie teraz Ukrainy znowu mamy okazję przekonać się, że rzeczywiście ta idea najprawdopodobniej była słuszna. Możemy się to również spierać, czy idea tarczy antyrakietowej była nam potrzebna, czy nie, ale już ta cała otoczka, to ci żołnierze, to wszystko znaczenie Polski dla U S A znacznie by wzrosło. No jakie w tej chwili jest znaczenie Ukrainy, gdzie także Amerykanie byli gwarantem integralności i co zrobili? No nic nie zrobili tak naprawdę. Przecież te sankcje są tak naprawdę no, bardzo mizerne w stosunku do skali problemu. Jeśli chodzi o kryzys ukraiński, ja tu tylko dopowiem, ponieważ, tak jak już wspomniałem, akcje terrorystyczne w Rosji zawsze były bądź inspirowane przez służby specjalne, te większe, bądź wykorzystane świetnie w sposób polityczny. Przy Smoleńsku będziemy mieli również podobną akcję, ale mamy także przy Krymie w tym roku. Do dzisiaj, czy no jeszcze kilka tygodni temu, jak ostatnio spotykaliśmy się, toczyła się dyskusja w Stanach Zjednoczonych, jak to się stało, że amerykańska C I A nie przechwyciła żadnych informacji dotyczących przygotowywania rosyjskiej akcji na Krymie. Taka dyskusja była. Że taka akcja powinna być przechwycona, czy jakieś meldunki, szykowanie się, gdzieś specnaz le-, leci, gdzieś z jakiejś bazy wyjeżdża, prawda? Nie zostało to zauważone. Dlaczego? Czy ktoś sobie przypomni, co się przed olimpiadą stało w Rosji? Mieliśmy do czynienia z zamachami terrorystycznymi. A jaki był skutek tych zamachów terrorystycznych? Pod pretekstem zabezpieczenia olimpiady cały Krasnodarski kraj, proszę zobaczyć, gdzie jest Soczi. Proszę zobaczyć, gdzie jest Soczi. Soczi znajduje się tutaj. Cały Krasnodarski kraj obłożono specjalnymi no, rozporządzeniami ze względu bezpieczeństwa. Ściągnięto z głębi Rosji różnego oddziały, pododdziały specnazu, Federalnej Służby Bezpieczeństwa, innych oddziałów. I proszę zobaczyć, no to jest akurat ten okręg Federacji Rosyjskiej, czy te tereny Federacji Rosyjskiej, z którego wystarczy godzina czasu, żeby zielone budki przetransportować w wybrane punkty na Krymie.
Teraz zachodzi pytanie, czy te akcje również w ten sposób zostały właśnie wykorzystane. Stąd C I A nie przejęła żadnych um, prób szukania tych ruchów y, służb specjalnych, ponieważ oni już tam byli, ale pod pretekstem ochrony olimpiady. To wszystko znajdowało się w jednym, w jednym, na jednym terytorium praktycznie. Ta olimpiada nie odbywała się tam gdzieś głębo, w głębi Rosji, czy tutaj, tylko właśnie w okolicach, przy Morzu Czarnym, w okolicach niedaleko Krymu. Zatem przerzucono tych ludzi na Krym jako zielonych ludków i co stało się, to Państwo już wiecie. Nastąpił pierwszy rozbiór Ukrainy, drugi rozbiór Ukrainy nastąpi mniej więcej na tej linii. Do czego jest też to potrzebne? Do czego jest potrzebny nie tylko Krym, gdzie wokół Krymu znajdują się duże złoża energetyczne, mniej więcej w tym miejscu, ale dlaczego rejon Odessy jest potrzebny? I tam w Odessie również będą Rosjanie robić różne, różne rzeczy. A mianowicie, tu są dwa, dwie możliwości. Tu troszeczkę odbiegnę od tematu, ale to jest bieżące, proszę to śledzić. Mamy Naddniestrze w tym miejscu, opanowany również przez, przez zielone ludki, no powiedzmy, i, i dwa tysiące rosyjskich żołnierzy tam się znajduje. Proszę?
X.
X, X. Mamy opanowany przez X na Naddniestrze. I teraz chodzi o, być najprawdopodobniej również chodzi o to, bo tych celów tam jest zawsze dużo, aby zabezpieczyć się przed możliwością ewentualnego powrotu do koncepcji geostrategicznej Sarmaty, czyli jeżeli Rosjanie opanują rejon odeski, bądź Naddniestrze, ale przesuną granicę, wystarczy tam o niewielki, a dla Rosjan co to jest na przykład, no, kilkanaście kilometrów czy ileś, w zależności ile będzie potrzeba, to ta część yy, ropociągu już nie będzie można wy wykorzystać na wypadek, gdyby, załóżmy, że sytuacja polityczna w Polsce się zmienia w przyszłym roku. Mamy nowe rządy. Nowe rządy, które chcą powrócić do koncepcji prezydenta Lecha Kaczyńskiego, bo tak prawdopodobnie by było i zresztą sam, gdybym został, jeśli bym kandydował i został wybrany do Sejmu, do tego bym namawiał. Zatem być może jest to również krok, już nie, oczywiście tam same sprawy ukraińskie, przemysłu zbrojeniowego i tak dalej, i tak dalej, ale być może chodzi też również o to, aby zniwelować ewentualny powrót do tego pomysłu, żeby już nie było możliwości, albo ta możliwość znacznie utrudniona do pomysłu Sarmaty. Nabucco już właściwie prawie że nie istnieje, a no, South Stream jest już budowany i właściwie no, już nie wyprzedzimy w budowie Rosjan, nawet gdybyśmy w przyszłym roku zaczęli forsować znowu ten projekt. Chyba że Unia Europejska sama obudzi się i, i pieniędzmi całej Unii uda się to zrealizować. Czyli być może chodzi właśnie o zablokowanie powrotu do idei myśli politycznej Lecha Kaczyńskiego na terytorium samej już Ukrainy. Jest to prawdopodobne Wydaje się, że to przyświeca również jednemu z, z celów geostrategicznych Federacji Rosyjskiej. Oczywiście gaz łupkowy, o którym również prezydent Kaczyński dbał i tam jakby forsował ten pomysł, aby jak najszybciej były realizowane licencje na odwierty i tak dalej. No, wszyscy znamy ostatnie doniesienia sprzed kilku tygodni, że firmy niemieckie, które wykupywały te licencje, odsprzedają to teraz Rosjanom, prawda? Więc <laughs> geostrategicznie nie zwiększa, nie zwiększymy nawet swojego bezpieczeństwa, jeśli rzeczywiście oni to przejmą, tę kontrolę nad tymi złożami, nawet gazu łupkowego, więc sytuacja naprawdę jest dosyć poważna. A właściwie nawet bardzo poważna. Szanowni Państwo, Smoleńsk. Tam w tej gazetkach jest mój artykuł Putinizacja Europy Środkowo-Wschodniej. To dotyczy poprzedniego tematu, ale też dołożony jest ten dodatek. Smoleńska gra. O co chodziło? Dlaczego padają zarzuty o podjęcie gry z Władimirem Putinem? I tutaj wchodzimy na, na taki wymiar smoleński polityki Władimira Putina. Ja to tak nazywam, wymiar smoleński. Czym to się przejawia? Może zacznę tak. Rzeczywiście, aby realizować swoje cele strategiczne, Rosja zawsze dążyła do tego, aby mieć takie, takie, powiedzmy, taką pozycję geopolityczną, by móc wpływać na sytuację polityczną w Polsce. I na przykład rozgrywać poszczególne stronnictwa w Sejmie między sobą, bądź rozgrywać Sejm, Sejm król lub bądź król Sejm, bądź jeszcze, do tego jeszcze magnateria dochodzi, prawda, czy yy, Senat. Takie dążenia Rosja miała przez właściwie od czasów Piotra Pierwszego z różnymi, z różnymi skutkami i powodzeniem. W dziewiętnastym wieku takim właściwie społecznym wymiarem, ale który politykę tą w ten sposób kontrolował, była sprawa pańszczyzny chłopów, czyli i, i systemu feudalnego w Polsce, pańszczyźnianego. Chodziło o to, że to urzędnicy rosyjscy stawali się takimi arbitrami pomiędzy polskim chłopem, polskim szlachcicem. Znaczy tłumaczyli, że chronią chłopów przed wyzyskiem szlachty, przed, no, przed nadmiernymi pracami i tak dalej, i tak dalej. Są tym ojcem, z carem, cesarzem na czele. Natomiast szlachcie tłumaczono, że my chronimy was, dzięki nam robicie kariery, macie posiadłości ziemskie, nie ma rzezi.
rzezi ze strony czy buntów chłopskich. To funkcjonowało, to było skuteczne do powstania styczniowego. I rzeczywiście to było bardzo dobrze rozgrywane przez administrację rosyjską na ziemiach polskich i skutecznie rozgrywane. W momencie, kiedy to zniknęło, ruchy narodowe, ruchy socjalistyczne czy ruchy ludowe mogły podjąć już taką no, poważną grę o odzyskanie przez Polskę niepodległości. Rosja straciła ten atut główny. To jest jeden z głównych powodów, dlaczego udało się zrobić grunt pod odbudowę niepodległej Polski. I co nastąpiło, jeśli chodzi o czasy współczesne? Kiedy ostatni raz miałem okazję być, ostatni raz doty, dotychczas na terytorium Federacji Rosyjskiej w gmachach Ministerstwa Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej, czyli gmachach podległych ministrowi Ławrowowi, wówczas miałem okazję czytać ich, ichże biuletyny, takie, takie gazetki typu biuletyny M S Z, wewnętrzna ich pisemka. No i tam w jednym z numerów, przeczytanym przeze mnie w październiku dwa tysiące dziewiątego roku, ale nie wiem, czy to był z października, bo mógł to być na przykład z września, nie pamiętam tego, była taka notatka, instrukcja czy zalecenie samego ministra Ławrowa do urzędników sobie podległych różnych szczeblów, od najniższego do co najwyższych. I tam Ławrow w tym piśmie sugerował im, czy zalecał stosowanie w stosunku, w stosunkach z Polską doświadczeń z czasów Katarzyny drugiej. O co chodziło ministrowi Ławrowowi? On to tam później, ale nie mówi bezpośrednio, tam tak, w takiej otoczce dyplomatycznej, jak tam jest u dyplomatów. Chodziło o to, aby dążyli do tego, by spróbować rozgrywać polskimi ośrodkami władzy, jeśli się tylko da. Tutaj mamy bardzo duży podział, walkę z, między e, powiedzmy prezydentem a e, polskim rządem, czy polskim rządem a prezydentem, czyli ta rywalizacja, która była widoczna dla każdego gołym okiem przecież. I te niszczenie wizerunku prezydenta Lecha Kaczyńskiego opisane w tej książce między innymi. No i ta instrukcja właśnie opisywała, żeby to wykorzystać. W polityce zagranicznej często, czasami, czasami tak robi się, że stawia się, czy współpracuje się z kimś mniej groźnym dla moich interesów, po to, żeby wyeliminować bądź zneutralizować kogoś bardziej groźnego. I kiedy mieliśmy temat dotyczący powstania listopadowego, Listopadowego omawiałem o tajnym planie księcia Adama Czartoryskiego. Tam książę Czartoryski w tym planie chciał postawić na księcia Konstantego, bo to był mniej groźny człowiek dla nas niż cesarz Mikołaj pierwszy. Chciał go namówić do tego, żeby stanął na czele, nawet na czele powstania listopadowego. W ten sposób wywołać wojnę wewnętrzną w Rosji i tak dalej. W depeszach Departamentu Stanu opublikowanych przez portal WikiLeaks wyszło na jaw, że prezydent Bush w ostatnich miesiącach swojego urzędowania zalecił swoim dyplomatom, swoim ambasadorom, aby stawiali na Miedwiediewa po to, by osłabić Putina. Jako Putina, jako groźniejszego rywala dla interesów e, powiedzmy amerykańskich czy interesów Zachodu. Zatem ta, to, ta taktyka jest stosowana ogólnie przez rządy w swojej dyplomacji. Tylko problem polega na tym, czy, czy w danym kraju da się to, wciągnie się w tą, w tą taktykę, w tą grę. No i rzeczywiście niestety w moim przekonaniu do takiej gry udało się wciągnąć stronę rządową. I to jest prawda, to jest fakt niezaprzeczalny. Wystosowanie zaproszenia na wspólne obchody w Katyniu było rzeczywiście przełomem, bo takiej sytuacji wcześniej nie było. Tutaj wszyscy, właściwie wszystkie strony dyskursu politycznego z tym się zgadzają. Natomiast to, co zrobiono z tym zaproszeniem, to już jest no, dyskusyjne. Jeśli rzeczywiście miał być to taki akt nowego otwarcia w stosunkach polsko-rosyjskich, no to powinno odbyć się taka, powiedzmy, rada, czyli kancelaria premiera, bo ona była adresatem, czyli odbiorcą tego listu, powinna zwrócić się do kancelarii prezydenta do o wspólne jakieś tam spotkanie pod przewodnictwem prezydenta, premiera, ministra spraw zagranicznych, szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, kogoś z analityków Ośrodka Studiów Wschodnich, kogoś z e, analityków Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Mniej więcej w tym towarzystwie. No i powinni obradować, co, no co z tym fantem zrobić, znaczy jak zadziałać, by nie dać się jakby rozgrywać ze strony obcego państwa. No i moim zdaniem odpowiedź